Okrutny ojczym wyrzucił pasierbicę z domu. Kiedy matka wraca i widzi tę scenę, wpada w szał. Podejmuje decyzję, której nikt się nie spodziewał. Kiedy Anna wróciła do domu po długim dniu pracy, zobaczyła coś, co sprawiło, że jej serce zamarło. Jej córka, młoda i delikatna Zofia, stała zapłakana na progu domu, ściskając w rękach starą torbę z kilkoma rzeczami. Za nią drzwi były uchylone, a w nich stał Marek, jej mąż, zimny i niewzruszony, patrząc na dziewczynę z pogardą. Anna nie musiała pytać, co się stało. Wiedziała. To nie był pierwszy raz, kiedy Marek traktował Zofię jak intruza, ale tym razem przekroczył wszelkie granice. Jej umysł wypełnił się gorącym gniewem, a krew zaczęła wrzeć w żyłach. W jednej chwili podjęła decyzję, której nie była w stanie cofnąć. Złapała Zofię za rękę i bez słowa wciągnęła ją z powrotem do domu. Marek uniósł brew w aroganckim geście, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, Anna wyjęła z kieszeni telefon i zaczęła dzwonić. Nie do przyjaciółki, nie do sąsiadów, nie do policji, do kogoś, o kim Marek nigdy nie chciał słyszeć. Po drugiej stronie usłyszała znajomy, niski głos. Wystarczyło jedno zdanie. Jedno krótkie zdanie, które sprawiło, że krew odpłynęła z twarzy jej męża. Wiedział. Zrozumiał, co właśnie zrobiła. Marek cofnął się o krok, a potem kolejny. W jego oczach pojawił się lęk. Ale było już za późno. Anna zamknęła drzwi, a cisza, która nastała w domu, była cięższa niż kiedykolwiek wcześniej. Na zewnątrz zapadł zmrok, ale w mroku ktoś już nadchodził. Marek zaczął się nerwowo rozglądać. Wiedział, że to, co zrobiła Anna, nie było zwykłą groźbą. To była zapowiedź czegoś, czego nie mógł już zatrzymać. Jego ręce zaczęły drżeć, a pot wystąpił na czoło. Anna patrzyła na niego zimnym, nieprzeniknionym wzrokiem, a Zofia stała obok niej, przyciskając do piersi swoją torbę, jakby była jedyną rzeczą dającą jej poczucie bezpieczeństwa. Po kilku minutach, które wydawały się wiecznością, rozległo się pukanie do drzwi. Mocne, stanowcze, niemal rytmiczne. Marek cofnął się instynktownie, jak zwierzę zapędzone w róg. Anna nie odwróciła wzroku. Spokojnie podeszła do drzwi i otworzyła je, nie oglądając się na męża. W progu stał mężczyzna w długim, ciemnym płaszczu. Jego twarz była surowa, a oczy przenikliwe. Nie był to ktoś przypadkowy.
Był tym, kogo Marek obawiał się najbardziej. Czas się skończył, powiedział niskim, cichym głosem. Marek zrobił krok do tyłu, jego nogi trzęsły się jak u dziecka. Próbował coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły mu w gardle. Anna odwróciła się do Zofii i delikatnie pogłaskała ją po głowie. Idź do swojego pokoju, kochanie. To nie potrwa długo. Zofia spojrzała na matkę z niepokojem, ale posłuchała. Gdy drzwi jej pokoju zamknęły się, zapadła cisza. Mężczyzna w płaszczu przekroczył próg i powoli zamknął za sobą drzwi. Marek poczuł, jak jego serce bije coraz szybciej. Wiedział, że to, co zaraz się wydarzy, zmieni wszystko. Ale nie miał już dokąd uciec. W korytarzu zgasło światło. A potem wszystko się zaczęło. Marek cofnął się do ściany, a jego oddech stał się płytki i urywany. W półmroku dostrzegał tylko sylwetkę mężczyzny w płaszczu, którego spojrzenie wbijało się w niego jak ostrze noża. Anna stała nieruchomo, jej twarz była kamienna, ale w oczach płonął lodowaty ogień. To nie była już ta sama kobieta, którą Marek uważał za słabą i uległą. Posłuchaj, możemy porozmawiać. Marek próbował brzmieć pewnie, ale jego głos załamał się na ostatnich słowach. Mężczyzna w płaszczu powoli zdjął rękawiczki, odkrywając dłonie poznaczone bliznami. Już rozmawialiśmy, powiedział cicho, a każde jego słowo było jak wyrok. Marek rzucił się do drzwi, ale zanim zdążył złapać za klamkę, poczuł silne szarpnięcie. Obrócił się i zobaczył, jak Anna trzyma go za nadgarstek. Jej chwyt był żelazny, a twarz pozbawiona emocji. Przez lata myślałeś, że możesz robić, co chcesz. Że możesz krzywdzić moją córkę i mnie, wyszeptała. Ale teraz to się kończy. Marek chciał się wyrwać, ale w tej samej chwili mężczyzna w płaszczu wykonał ruch, który był szybki jak błyskawica. Coś błysnęło w jego dłoni, a potem nastała cisza. Marek spojrzał na Annę szeroko otwartymi oczami. Przez moment wydawało się, jakby chciał coś powiedzieć, ale zamiast słów z jego ust wydobył się tylko urwany oddech. Potem jego ciało osunęło się na podłogę. Anna odetchnęła głęboko i powoli zamknęła oczy. Nie czuła litości, nie czuła strachu, tylko spokój. Mężczyzna w płaszczu schował broń i spojrzał na nią uważnie. Nikt nie będzie go szukał, powiedział. Anna skinęła głową. Zofia w swoim pokoju nie usłyszała niczego. A przynajmniej tak chciała wierzyć. Ale wiedziała jedno.
Od tej nocy ich życie miało się zmienić na zawsze. A gdy nad ranem pierwsze światło dnia rozjaśniło dom, w powietrzu wciąż unosiło się coś ciężkiego. Coś, czego nie dało się już cofnąć. Anna stała nad nieruchomym ciałem Marka, a jej oddech był równy i spokojny. W końcu to zrobiła. Lata strachu, upokorzenia i bólu zakończyły się tej nocy. Mężczyzna w płaszczu przyklęknął obok zwłok i bez emocji sprawdził puls, choć dobrze wiedział, że było to zbędne. Musimy się tym zająć, powiedział rzeczowo. Anna skinęła głową. Nie było krzyków. Nie było chaosu. Wszystko działo się w zimnej, wyrachowanej ciszy. Plan jest prosty. Mężczyzna w płaszczu spojrzał jej w oczy. Zniknie bez śladu. Anna spojrzała na niego uważnie. Wiedziała, że nie może się już wycofać. Gdzie? Zapytała cicho. Mam miejsce, odpowiedział bez wahania. Wiedział, co robi. To nie był jego pierwszy raz. Kilka godzin później dom wyglądał, jakby nic się nie wydarzyło. Podłoga była czysta, powietrze świeże. Nawet cisza nie wydawała się już tak ciężka. Zofia siedziała w swoim pokoju, ściskając w dłoniach mały, srebrny wisiorek, który kiedyś dostała od ojca. Czy to była nostalgia? Czy może dziwne przeczucie, że coś się zmieniło na zawsze? A potem usłyszała trzask drzwi wejściowych. Matka wróciła. Sama. Zofia spojrzała na nią pytająco, ale Anna tylko podeszła i pocałowała ją w czoło. Już po wszystkim, wyszeptała. Ale to nie była prawda. Bo tej nocy, wiele kilometrów dalej, w ciemnym lesie, coś zaczęło się poruszać pod warstwą ziemi. I Marek otworzył oczy. Ale to nie był ten sam Marek. To, co powróciło, nie było już człowiekiem. W lesie panowała głęboka, nienaturalna cisza. Drzewa zdawały się pochylać nad miejscem, gdzie ziemia została niedawno naruszona, jakby natura sama próbowała ukryć to, co tam spoczywało. Ale coś było nie tak. Ziemia drgnęła. Lekko, niemal niezauważalnie. A potem znów. Cisza ustąpiła miejsca złowieszczemu szelestowi, kiedy pierwsza dłoń wyłoniła się spod powierzchni. Anna spała niespokojnie, przewracając się z boku na bok. Jej umysł krzyczał, że wszystko było skończone, że Marek nigdy już nie wróci. A jednak gdzieś w głębi czuła coś innego. Coś się zbliżało. Gdy otworzyła oczy, zobaczyła, że okno jej sypialni było uchylone.
Zimny, nocny wiatr poruszał zasłoną, tworząc złudzenie cienia na ścianie. Tylko że to nie było złudzenie. Kiedy się odwróciła, zobaczyła go. Stał tam. Marek. Ale to nie był ten sam Marek, którego znała. Jego skóra była ziemista, pokryta smugami błota i ciemnej, zaschniętej krwi. Oczy, które kiedyś błyszczały gniewem i pogardą, teraz były puste, jakby patrzyła na coś, co już nie należało do tego świata. Myślałaś, że to koniec. Wyszeptał głosem, który zdawał się nie pasować do ludzkiego gardła. Anna wstrzymała oddech. Nie mogła się ruszyć. Marek zbliżył się powoli, jego kroki były ciche, niemal nierealne. A potem usłyszała coś jeszcze. Cichy oddech za plecami. Zofia! Dziewczyna stała w progu, jej oczy były szeroko otwarte, a usta drżały. Marek spojrzał na nią i uśmiechnął się tym samym, przerażającym uśmiechem, który Anna pamiętała z lat, gdy bała się go najbardziej. Nie skończyliśmy, wyszeptał. Ale zanim zrobił kolejny krok, coś się zmieniło. Zofia przestała się trząść. Spojrzała mu prosto w oczy. Owszem, skończyliśmy, powiedziała cicho. I wtedy Anna zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Zofia podniosła rękę, a w jej dłoni błysnęło coś srebrnego. Mały, niepozorny wisiorek, który kiedyś dostała od ojca. Marek zatrzymał się nagle, jakby coś go sparaliżowało. Jego uśmiech zniknął. Anna nie rozumiała, ale Zofia tak. Nie należysz już do tego świata, powiedziała, ściskając wisiorek mocniej. I wtedy powietrze w pokoju zrobiło się gęste, ciemność zdawała się falować, a ciało Marka zaczęło drżeć. Nie krzyczał, nie walczył. Po prostu rozpłynął się w cieniu, a potem zniknął. Rankiem Anna i Zofia siedziały w milczeniu przy stole. Obie wiedziały, że to nie był sen. Że to, co się wydarzyło, było prawdziwe. Ale Marek już nie wróci. Anna spojrzała na córkę. Jak wiedziałaś? Zapytała cicho. Zofia uśmiechnęła się smutno. Bo on nigdy nie należał do mnie, odpowiedziała. W jej dłoni wciąż spoczywał srebrny wisiorek, teraz ciepły i lśniący, jakby przez chwilę trzymał w sobie coś więcej niż tylko wspomnienia. I choć w domu znów zapanowała cisza, tym razem nie była ona złowieszcza. Była spokojem, prawdziwym końcem.